Masz pieprzyk, brodawkę lub inną zmianę skórną, która Ci przeszkadza? A może zastanawiasz się, czy usunięcie jej jest bezpieczne? Dziś opowiem o metodach usuwania zmian skórnych, jak wygląda zabieg i co robimy, aby był on skuteczny i bezpieczny. Zmiany skórne usuwamy najczęściej z dwóch powodów: zdrowotnych i estetycznych. Jeżeli lekarz podejrzewa, że zmiana może być groźna, zaleca jej usunięcie i badanie histopatologiczne. Jeśli znamię Ci przeszkadza, drażni o ubranie lub po prostu Ci się nie podoba, również możesz się go pozbyć. Przed usunięciem zmiany konieczna jest konsultacja dermatologiczna. Oceniam jej charakter, dobieram najlepszą metodę usunięcia i informuję pacjenta o cenie zabiegu oraz czasie rekonwalescencji. W FEBUMED oferujemy wszystkie dostępne metody, dlatego zawsze jesteśmy w stanie dopasować najlepsze rozwiązanie do konkretnej sytuacji. Wyróżniamy kilka metod usuwania zmian skórnych. Laser C O dwa. Szybka metoda, idealna do usuwania małych zmian skórnych, kurzajek czy włókniaków. Po zabiegu zostaje mały strupek, który odpada w ciągu kilku dni. Kriochirurgia. Wymrażanie ciekłym azotem stosowane głównie do kurzajek i brodawek. Elektrokoagulacja. Wraz z usunięciem zmiany zamykane są naczynia krwionośne, dzięki czemu krwawienie jest zmniejszone. Chirurgiczne usunięcie zmiany. Stosowane w przypadku większych zmian lub tych, które wymagają badania histopatologicznego. Po zabiegu zakładane są szwy, które lekarz zdejmuje na wizycie kontrolnej. Zabiegi są praktycznie bezbolesne, bo stosujemy miejscowe znieczulenie, najczęściej w postaci maści. Cała procedura trwa od kilku do kilkunastu minut. Po usunięciu zmiany pacjent dostaje zalecenia dotyczące pielęgnacji skóry. Po zabiegu skóra może być lekko zaczerwieniona, a w miejscu usuwania zmiany może pojawić się strupek lub mała ranka. Zwykle nie wymaga to długiej rekonwalescencji. Wystarczy dbać o higienę miejsca po zabiegu oraz stosować się do zaleceń lekarza. Jeśli masz zmianę skórną, której chcesz się pozbyć, nie zwlekaj. Umów się na konsultację i pozwól nam dobrać najlepszą metodę usunięcia zmiany. Tu Twoja skóra jest w dobrych rękach.